Siemanko, widzowie, dzisiaj przetestujemy o taki mózg. Wiem, ja nigdy go nie jadłem ogólnie i zawsze to było oko, ale o, w ogóle piesek mojemu koledze teraz uciekł. Poczekajcie, spróbuję to przetestować. Poczekajcie, zaraz to rozpakuję. Okej, widzowie, ja już to ogólnie odpakowałem i teraz spróbujemy smak, testujemy.
Dobrze, a więc
To jest w ogóle taka guma.
za to musicie zostawić słupka. To
Nie zmuszam, to mój kolega jak coś.
U mnie mam zbyt dużo już. Nie chcę robić tego specjala z ostrym chipsem, bo wyszedł drugi.
Aha.
Ale nie wiem, czy damy radę tego drugiego to sprzedać.
Widzimy się, jak to zjem. Okej, widzowie, to jest po prostu taka guma i w ogóle na kanale Stas YouTube nie nagramy Hot Chip Challenge, jemy najostrzejszego.